Przede wszystkim czuję się trochę tutaj gospodarzem, bo jestem honorowym sołtysem tej miejscowości. Obok, kilkaset metrów dalej, była kiedyś działka, na której stał dom Adolfa Dygasińskiego, prekursora regionalizmu, wspaniałego piewcy Pomidzia, twórcy i ilustratora tego, co się tutaj działo przed wiekami, dzisiaj się dzieje za sprawą wspaniałych ludzi organizujących festiwal pieśni imienia Kazika Krawczyka i Stasia Muchy tutaj w Niegosławicach. To wspaniała idea, która pokazuje te piękne tradycje muzyczne tej ziemi. Widać, że ta tradycja jest bardzo żywa, obecna wśród tych ludzi, którzy przychodzą, czują się przy tej muzyce wspaniale, tańczą, śpiewają. To już taka dobra tradycja niegosławicka i myślę, że takie tradycje warto podtrzymywać.
Dużo jest ludzi.
Bardzo dużo ludzi, to pokazuje, że ta kultura ludowa, z której często, na którą patrzymy z przymrużeniem oka, ona jest rzeczywiście bardzo żywą, prawdziwą kulturą i to cieszy.
To jest formuła bardzo swobodna, to jest święto pieśni i muzyki świętokrzyskiej. Czyli przyjeżdżają zespoły, mają swoje koncerty, biorą honoraria, obojętnie jakie, ale śmieszne, ale biorą i po prostu kultywujemy tradycję naszych przodków. Upominamy się o dwóch wspaniałych muzyków, pana Kazika Krawczyka i Stasia Muchy, którzy odeszli, ale zostawili po sobie ślad właśnie kultury chłopskiej. Przyśpiewki, muzyka, nie cepelia. Ja nie jestem przeciwny cepelii, natomiast kultura chłopska to nie była cepelia, to była kultura słowa. Chłop nie był piśmienny dawniej. Chłop mówił, potrafił wszystko nazwać z imienia. Jeżeli coś widział, a nie potrafił, a nie znał, nie było nazwy na to, to on tą nazwę wymyślał i ona się przyjmowała. I cudnie tutaj słychać Stefka Wyczyńskiego, który piękną gwarą naszych przodków operuje. Ja już nie chwaląc się, ja też sobie doskonale radzę, jeżeli chodzi o mowę moich przodków. Ja zawsze mówię z lubością o mojej babce świętej pamięci Józefie Ochmanowskiej, która jak mówiła o daremności czekania, takiej becketowskiej, to mówiła: cekoj tatka, latka, aż ci rosa łocy wyi. Boże ty mój, taki skrót myślowy niesamowity. Albo stary Jurzynek, który śpiewał: Skowronecku nie bij w górę, bo wybije z niebie dziurę. Jak wybije, to załotą, joskowronek górnolotą. Taka kondensacja i myśli, i obrazu o wolności, no oczywiście człowieka, bo to wiadomo, o to chodziło. Ptak był tylko po to, żeby pokazać, że człowiek, który chce być wolny, to wolny jest.
Zdenerwowani?
Nigdy w życiu.
Rutyniarze, nie?
Nigdy w życiu.
Moja mama, cudowna kobieta.
Matko jedyna. Jest pani dumna z syna, co? Jest pani dumna z syna?
Nie, a po co, po co? Ja jestem dumny z mamy. Wyobraź sobie, że jak mama moja skończyła 80 lat, to powiedziała tak: synu, od dzisiaj możesz mi mówić staruszko. <laughs>
Ślicznie.
Niesamowite.
Jest pani wspaniała.
Niesamowite. I teraz mówię staruszko po prostu.
Cieszę się niezmiernie, że panią spotkałem.
Wiesz, no.